Siemano, z tej strony Czarny, to jest mój czwarty odcinek serii Zagrajmy w Minecraft. To właśnie jest mój domek, dopiero jest w fazie beta. No i trzeba go jeszcze wydesignować. No i widzimy się po krótkiej przerwie.
Wtedy dalej, wtedy po...
No, domek już jest skończony. To jest właśnie mój domek. Teraz jakieś parszywce mnie biją, trzeba ich zabić porządnie, dać im słoną nauczkę. No, domek jest zrobiony, to teraz będziemy chyba jakieś tutaj pierdółki dodawać. Tylko na początek muszę się przespać i jeszcze trochę drewna pozbierać, bo zapomniałem pozbierać. Widzicie? Hi, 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 hi. Chichoszki. No. Trzymam się tak mało FPS-ów już ja mam. No. O, przez bibułkę. <laughs> Ała. Kopiemy drewno, kopiemy drewno, kopiemy drewno. Kopiemy, rąbiemy. Ja wolę mówić takie chore teksty. Uuu, ale lagowało. Opa, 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 hej, hop, siaba, daba. Macie kolorowe. No i teraz tutaj jest ten. Tutaj takie pierdółki dodałem, ale... O! Nie. Wal się. Ogar. Teraz już... Boję się go boję. Żartuję. Opa. To może ciasto tak walnę, takie fajne ciasteczko. No to jeszcze takie fajne narożniki zrobimy. Opa. Mamy takie pierdółkę. Mamy jeszcze szyby? Tak, weźmiemy sobie tylko 3 szyby, to jest taki telewizorek, który umiem, fajny telewizor. Tu. Telewizor. Telewizor. Plazmówka.
Teraz może jakąś guziczkę sobie zrobię. Tu na początek muszę zrobić stone'a. U, żelazo się przytapiało. Jak miło. To schowam, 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 schowam. Mięsko musimy mieć. No. Teraz mam te guziczki i zrobiłem taki jeden tak po środku. Tu i tu. No i cześć i czołem, kluski z rosołem. Do następnego odcinka. Na razie.